T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Witam wszystkich. Podchodziliśmy do tego spotkania z dużym respektem, ponieważ i Miedź to jest bardzo dobry zespół, wielu, wielu doświadczonych zawodników ma w swoich szeregach i ostatnie wyniki mieli również bardzo dobre. A u nas no, graliśmy mecz we wtorek ze Stomilem, więc dużo nas to sił kosztowało i to na pewno było dzisiaj widać, że ta gra nie układała się idealnie w naszym wykonaniu, aczkolwiek myślę, że chłopaki dali siebie wszystko, ile dzisiaj mogli, bo, bo na pewno trudy tego meczu stu dwudziestu minut ze Stomilem na pewno jeszcze czuli. Myślę, że no, też jesteśmy zadowoleni z tego jednego punktu, ponieważ, tak jak mówię, Miedź gra bardzo dobrze w piłkę. Aczkolwiek no, też no, jakby sędziowanie w mojej ocenie pozostawiało dużo do życzenia, ponieważ nas to wybijało z rytmu. Mecz był nerwowy, przez to przekładało się to na żółte kartki i myślę, że mogło się to inaczej ułożyć, ale, ale w przebiegu meczu jesteśmy zadowoleni, że zdobyliśmy jeden punkt i, i myślimy o kolejnych meczach.
Dziękuję, panie trenerze. Czy są pytania do trenerów?
Chciałem spytać o Daniela Paszka zmianę. Rozumiem, że to coś z barkiem, tak? Czy, czy, czy coś w każdym razie nie była to zmiana ze względów takich czysto sportowych?
Tak, powiedział w szatni, że tam go boli, boli bark i, i, no i gdzieś tam też no nie idealnie wszedł w mecz, a, a, a nasza kadra jest wyrównana, więc po prostu też postawiliśmy na, na, na zdrowego i, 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 i wszedł Bartolewski, który strzelił bramkę.
Ja mam pytanie do trenera Ruchu. E, tak się zastanawiam, czy gdyby ten mecz jeszcze, nie wiem, dwadzieścia minut trwał, <clears throat> czy, czy trener jeszcze by na tej ławce został, bo przy tym arbitrze no, troszkę cyrk nam zafundowali znowu.
No właśnie gdzieś te kilka sytuacji było kontrowersyjnych, na pewno będziemy je analizować i je zobaczymy. Aczkolwiek końcówka meczu to już było praktycznie no dwa faule, gdzie Bartolewski wygrywa ewidentnie pozycję i Kowal. No to myślę, że to zdecydowanie, no od razu wszyscy na stadionie byli pewni, że będą odgwizdane w naszą stronę, a były w przeciwną, więc no ciężko było wytrzymać na, na ławce rezerwowych, gdzie no pod koniec mieliśmy tę sytuację, choćby nawet Mario w ostatniej sekundzie gdzieś tam meczu mógł strzelić bramkę. No chcieliśmy ten mecz wygrać za wszelką cenę, dlatego te emocje są e, takie wysokie i każdy, chce, każdy mecz gramy, żeby, żeby zdobyć te trzy punkty.
No powiedz proszę, spotkałeś się w tych niskich, niskich ligach z taką sytuacją, gdzie sędzia kartkuje nie tylko zawodników, ale i po kolei trenera drugiego, wyrzucił na trybuny, później pierwszego.
No, czasem się to zdarza, nie mówię, że nie, aczkolwiek no, w tym meczu było bardzo dużo takich sytuacji kontrowersyjnych, dlatego te nasze zachowanie było takie też, a nie inne i to wprowadzało też nerwowość w całą naszą grę, bo, bo zamiast skupić się na tworzeniu kolejnych akcji, no to gdzieś tam dyskutowaliśmy z sędzią, a, a można było tego na pewno uniknąć.